Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy pobawili się trochę klockami. Nie będziemy jednak budować ani wieży, ani zamku. Klocki hamulcowe. Zagadnienie bardzo, bardzo obszerne i niejedna praca magisterska została na ten temat już napisana. Ja w dzisiejszym odcinku chciałbym naświetlić Wam tylko najważniejsze zagadnienia i poruszyć najistotniejsze kwestie, tak żeby zwrócić Waszą uwagę na ten temat. Tak, żebyście Wy mogli również zgłębiać wiedzę i poprawiać Wasze bezpieczeństwo oraz polepszać Wasze doznania z jazdy motocyklem. Jakie pełnią funkcje klocki, jak są zbudowane, jak o nie dbać. O tym będzie właśnie dzisiaj. Pokażę Wam budowę klocków tak, jak jeszcze nikt nigdy tego nie zrobił. Serdecznie zapraszam do oglądania. Klocki, będące częścią układu hamulcowego, są bezpośrednio odpowiedzialne zarówno za Wasze bezpieczeństwo, jak i również za frajdę, którą odczuwacie podczas jazdy na motocyklu. Oprócz tego, że muszą zapewnić odpowiednią siłę hamowania, odpowiedzialne są również za bilans cieplny w okolicach tarcz oraz zacisków hamulcowych. I mimo że zbudowane są dosyć niepozornie, składają się z blaszki, która jest dopasowana bezpośrednio do zacisku hamulcowego i z okładziny ciernej, która jest do tej blaszki przymocowana, to właśnie tą okładziną najczęściej się między sobą różnią. Do jednego typu zacisków mogą być różne klocki właśnie pod względem zastosowanej okładziny ciernej. Ale jak one w ogóle wyglądają? Jak są zbudowane? Popatrzcie. Klocek hamulcowy. Ot niepozorna blaszka, do której przyczepiona jest okładzina cierna. Zobaczcie jednak, że różne klocki mają zupełnie różny kształt tej blachy, po to, żeby były dopasowane do różnych zacisków hamulcowych. Ale oprócz tego, że różnią się kształtem, różnią się również sposobem mocowania tej okładziny ciernej do blachy. I tak, niektórzy producenci po prostu przyklejają okładzinę cierną do blachy.
Musi to być bardzo skuteczne połączenie, bo działają tutaj bardzo duże siły na ścinanie podczas hamowania. No i klocek musi być tak zrobiony, żeby tej okładziny nie zerwało z tej blachy. Żeby to się mocniej trzymało, niektórzy producenci stosują takie otwory w tej blaszce po to, żeby trochę z tej okładziny tam do środka weszło i lepiej zabezpieczyło przed zerwaniem okładziny z blachy. Jeszcze inni producenci stosują takie rozwiązanie, że na tej blaszce, na której jest okładzina, robią takie pazurki. One powodują, że powierzchnia jest bardziej porowata, nie jest płaska i okładzina lepiej trzyma się blachy. Ale spójrzcie, że te pazurki wystają około na milimetr z tej blachy. Więc jeżeli klocek zużyje się do grubości tych pazurków, to tak naprawdę, mimo że widzimy, że okładzina teoretycznie jeszcze jest, to i tak trze blacha o blachę. Te pazurki zaczynają trzeć o tarczę, powodując bardzo, bardzo szybkie jej zużycie. Dlatego właśnie klocki hamulcowe kwalifikuje się już do wymiany, jeżeli mają około 1,5 mm grubości. Niektóre klocki, tak jak te, mają taki rowek, który determinuje, który pokazuje, kiedy klocek jest już do wymiany. Tutaj na przykład są takie specjalne wypustki i gdy klocek zetrze się do tego miejsca, że tutaj pozostaje taka pusta przestrzeń, wtedy kwalifikowany jest do wymiany. Trudno jest jednak ocenić, gdy klocek założony jest w zacisku, czy jest on już zużyty, czy też jeszcze troszkę może pojeździć. Dlatego właśnie nie warto zwlekać z wymianą klocków i jeżeli okładzina dochodzi mniej więcej do 1,5 mm grubości, to warto zakwalifikować takie klocki jako takie, które już wymagają wymiany. Jak już wspomniałem, mamy wiele rodzajów klocków ze względu na to, jaki materiał został użyty jako okładzina cierna w klockach. I myślę, że nie ma tutaj sensu opowiadanie Wam o konkretnych klockach, konkretnych producentach i konkretnych materiałach, jakie zostały użyte do ich budowy. Chciałbym jednak naświetlić parę kwestii, na które zdecydowanie powinniście zwrócić uwagę, jeżeli będziecie dobierać klocki do waszego motocykla. I od początku.
Fabrycznie stosowane klocki mogą być oczywiście różne w zależności od tego, jaki mamy motocykl. Producenci zakładają inne klocki do cruisera, inne klocki zakładają do skutera, inne do crossa, a inne do supersporta. Czasem nawet bywa tak, że w różnych pojazdach jednej marki mamy do czynienia z takimi samymi zaciskami, wyglądającymi tak samo, tak samo zbudowanymi, ale klocki już mogą być użyte inne. Producent zawsze dobiera rodzaj klocków w zależności od tego, jaki jest to rodzaj pojazdu, jak będą wykorzystywane hamulce. I w cruiserach na przykład stosuje się klocki, które zużywają się wolniej, po to, żeby można było je wymieniać trochę rzadziej, robić większe przebiegi bez wymiany hamulców. Z kolei w supersportach kładziony jest nacisk na to, żeby była większa siła hamowania kosztem na przykład właśnie żywotności klocków hamulcowych. Tam nie to jest wymagane od hamulców, żeby były bardzo trwałe, tylko właśnie odpowiednio duża siła hamowania. I pamiętajcie, motocykl, gdy wychodzi z fabryki, ma pewne jakieś tam swoje średnie ustawienia, między innymi właśnie średnio dobrane klocki hamulcowe, tak żeby był odpowiedni dla jak największej ilości użytkowników. I jeżeli weźmiemy na przykład Supersporta, niektórzy kupują Supersporta po to, żeby jeździć na torze, a inni z kolei tylko dlatego, że im się podoba, a jeżdżą nim jak zwykłym nakedem lub używają do dłuższych wycieczek, czy też do zwiedzania świata. Fabrycznie klocki, które są tam założone, muszą odpowiadać i jednemu, i drugiemu takiemu kierowcy. Dlatego moim zdaniem dobór odpowiednich klocków hamulcowych to możliwość spersonalizowania sobie maszyny, tak żeby odpowiadała jak najbardziej naszym preferencjom. Dlatego, jeżeli przyjdzie Wam wymieniać klocki, dobierać klocki do Waszej maszyny, poświęćcie temu uwagę. Poświęćcie uwagę na to, jakie klocki będziecie zamawiać, jakie klocki będziecie stosować, tak żeby to Wam jeździło się lepiej, żeby siła hamowania była odpowiednia dla Was, a co za tym idzie, żeby frajda z jazdy była dla Was odpowiednia. Oczywiście warto brać również pod uwagę koszty.
Ale są pewne niuanse, na które oczywiście warto zwrócić uwagę. I tak, jeżeli na przykład zdecydujecie się na supersporta, to nie warto do takiego fabrycznego supersporta zakładać ekstremalnie wyścigowych, racingowych klocków hamulcowych. Nie zawsze będzie to działać tak, że wtedy hamulce będą lepsze. Takie ekstremalnie racingowe klocki hamulcowe, po pierwsze, muszą mieć odpowiednią temperaturę do tego, żeby zapewnić odpowiednią siłę hamowania, jak i również mogą wymagać na przykład innych tarcz hamulcowych. Tak więc jeżeli do seryjnego motocykla założycie takie klocki, spowoduje to, że na ulicy hamowanie będzie niewystarczające, tarcze zużyją się bardzo szybko, więc tak naprawdę będzie gorzej niż na ustawieniach fabrycznych. Jeżeli na przykład chcecie z kolei przygotować taki motocykl do torowania i nie będziecie nim jeździć po drodze, wtedy warto zainwestować właśnie w topowe klocki, ale i również w topowe tarcze hamulcowe. Notabene, jeżeli chcecie poprawić swoje wyniki na torze, to właśnie inwestycja w dobre hamulce jest najtańsza do poprawienia czasów. Jeżeli będziecie mogli później zacząć hamowanie, wtedy znacząco poprawicie wasze czasy na torze. Inna sprawa jest na przykład, jeżeli zdecydujecie się chociażby na supermoto. Inne klocki hamulcowe, inne okładziny cierne w klockach hamulcowych stosowane są w teren. Tam, gdzie hamulce mają częsty kontakt z piachem, błotem, wodą itd., itd. A innych okładzin używa się na szosę. Więc jeżeli na przykład zdecydujecie się przeróbkę swojego enduro czy crossa na supermoto, warto wziąć pod uwagę to, żeby wymienić chociażby same klocki hamulcowe na takie, które będą skuteczniejsze na drodze niż w terenie. Czytajcie o tym, interesujcie się tym, wertujcie internet i prasę fachową. Stamtąd warto czerpać informacje dotyczące klocków hamulcowych. Osobną kwestią jest to, że polecam używania klocków hamulcowych renomowanych firm zajmujących się ich produkcją. Takie wyroby są dużo bardziej sprawdzone i chociażby ich cena wynika z tego, że ktoś pokusił się o to, żeby dobrze je potestować, zanim wprowadzi je do obrotu. Takie klocki firmy Kogucik mogą nie być skuteczne, mogą być wadliwie wykonane, a ich jakość może mocno odbiegać od deklarowanej przez producenta.
W miarę nawijanych kilometrów klocki hamulcowe oczywiście będą się zużywać. Warto kontrolować ich stan i warto wymienić je raczej za wcześnie niż za późno, tak żeby nie doszło do nadmiernego zużycia tarcz hamulcowych, gdy okładzina się skończy i będzie tarła blacha o blachę. Zobaczcie, chciałbym Wam pokazać, że w niektórych przypadkach klocki zużywają się nierównomiernie, to znaczy jeden klocek może się zużyć bardziej niż drugi lub nawet jeden klocek może być z jednej strony bardziej zużyty niż z drugiej. Warto brać takie niuanse pod uwagę, kontrolując ich stan. Tutaj mam przykład nierówno zużytych klocków hamulcowych. Te klocki były w jednym zacisku, ale zobaczcie, ten klocek jest praktycznie zużyty do zera, a ten wygląda jak nowy. Takie nierówne zużycie klocków było spowodowane tym, że tłoczki w tym zacisku nieprawidłowo odbijały. Ciężko chodziły, były zastane i nawet po odpuszczeniu hamulca ten klocek cały czas był dociskany do tarczy, co spowodowało jego bardzo, bardzo przedwczesne zużycie. Drugi klocek jest, jak mówiłem, prawie nowy, ale i tak zawsze trzeba wymieniać komplet. W drugim przypadku tutaj klocki również są nierównomiernie zużyte. Również pochodzą z jednego zacisku, a zobaczcie, że ten klocek tu jest bardzo zużyty, a tu mniej. Natomiast przeciwległy klocek tu jest bardzo zużyty, a tu mniej. Było to spowodowane tym, że zacisk był troszkę przekoszony względem tarczy i po prostu klocki nie brały równo i dlatego zużyły się nierównomiernie. I mimo że w tym miejscu klocek teoretycznie jeszcze nie jest do wymiany, mógłby nie być zakwalifikowany jako taki do wymiany, to z drugiej strony już prawie go zupełnie nie ma. Mam jeszcze jeden przykład klocka, który został nierównomiernie zużyty. Ten z kolei był nierówno dociskany przez tłoczki hamulcowe. I tutaj po tej stronie nie widać już tych rowków, które pokazują, że klocek jest do wymiany, natomiast tu na końcu jeszcze je widać. Ten klocek został wymieniony praktycznie w ostatniej chwili.
Kiedyś niewątpliwie przyjdzie dzień, w którym uznacie, że wasze klocki hamulcowe wymagają już wymiany. Życzę wam oczywiście tego, żeby było to raczej za wcześnie niż za późno, żeby zbyt zużyte klocki nie wyrządziły dodatkowych strat w waszym motocyklu. Czy jednak samą wymianą zająć się samemu, czy zlecić to warsztatowi lub mechanikowi? Oczywiście nie ma jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie. Z jednej strony do wymiany klocków hamulcowych nie są potrzebne jakieś tam strasznie fachowe narzędzia i zazwyczaj to, co macie w przydomowym warsztacie, powinno wystarczyć do wymiany klocków. Z drugiej jednak strony warto mieć pewne doświadczenie i pewną wiedzę na temat tego, czy w hamulcach wszystko działa prawidłowo. To nie sztuka bowiem wcisnąć na siłę tłoczki hamulcowe i założyć nowe klocki, po czym układ nie będzie działał poprawnie, nowe klocki zużyją się za szybko albo nadmiernie się zagrzeją, powodując na przykład uszkodzenie tarcz hamulcowych. Trzeba mieć moim zdaniem trochę fachowej wiedzy, żeby w prawidłowy sposób ocenić stan zacisków podczas wymiany klocków. Czy tłoczki działają z odpowiednio lekką siłą, czy prowadnice, jeśli są w zacisku, nie zacinają się, czy nie są już nadmiernie zużyte, czy gdzieś nie potrzeba wymienić jakiegoś zestawu naprawczego. Bierzcie to pod uwagę. Czasem taka pozorna oszczędność może się zemścić. Po wymianie klocków hamulcowych na nowe pozostaje jeszcze kwestia ich prawidłowego docierania. To, że klocki hamulcowe trzeba dotrzeć, jak są nowe, wie chyba każdy. Ale jak zrobić to w prawidłowy sposób i ile czasu na to poświęcić? Zacznijmy od tego, że nowe klocki są zupełnie gładkie, równe na powierzchni, którą mają się stykać z tarczą. Natomiast tarcza hamulcowa jest równa i gładka tylko wtedy, kiedy jest zupełnie nowa. W miarę jak tarcza hamulcowa się zużywa, zużywa się nierówno i robi się pofalowana. W docieraniu chodzi o to, żeby klocek dopasował się właśnie do nierówności tarczy. I o ile tarcze są nowe lub prawie nowe, to to docieranie będzie krótkie. O tyle, jeżeli tarcze hamulcowe są już dosyć mocno zużyte, Trzeba na docieranie poświęcić więcej czasu. A jak docierać? Po prostu delikatnie używać hamulca. Docieranie ma polegać na tym, żeby klocek zaczął całą powierzchnią dotykać do tarczy. I jeżeli tarcza będzie już dosyć zużyta, założymy nowe klocki i będziemy od razu agresywnie i mocno hamować, to może dochodzić do tego, że ze względu na to, że klocek nie będzie dotykał do całej powierzchni tarczy, to punktowo będzie powstawać dużo większe tarcie, a co za tym idzie, dużo większa temperatura. To oczywiście nie zapewni nam ani odpowiedniej siły hamowania, a może dojść do tego, że tarcze hamulcowe się przegrzeją i w ekstremalnym przypadku nawet powykrzywiają i będą po prostu do wymiany. Warto poświęcić na to trochę czasu i zwracać uwagę na to, jak docieramy nasze klocki i kiedy one będą już zupełnie ułożone do tarczy hamulcowej. Na koniec moje ulubione pytanie, które jest mi dosyć często zadawane. Proszę pana, a na ile jeszcze mi wystarczą te klocki? Odpowiedź zawsze brzmi tak samo. Nie mam pojęcia. To, jak szybko zużyją się klocki, na ile wystarczą, jest bardzo uzależnione od tego, jakie to są klocki, ale głównie od tego, jaki jest styl jazdy użytkownika motocykla. Więc trudno powiedzieć, czy klocki starczą jeszcze na 5 czy na 20 tysięcy kilometrów. Inaczej będzie u jeźdźca, który jeździ motocyklem turystycznie, dużo hamuje silnikiem i jeździ głównie poza miastem. A zupełnie inaczej będzie się miała sprawa u kogoś, kto jeździ po mieście od świateł do świateł, ciągnąc wskazówkę do czerwonego pola. Pamiętajcie o tym, żeby pogłębiać waszą wiedzę zarówno na temat klocków hamulcowych, hamulców, jak i w ogóle na temat motocykla, którego używacie, tak, żeby używać go bardziej świadomie. Wtedy będzie sprawiało wam więcej frajdy jego użytkowanie. Mam nadzieję, że moje filmy są wam w tym pomocne, a co za tym idzie, mam nadzieję, że zasubskrybujecie mój kanał po to, żeby być na bieżąco ze wszystkim, co tutaj prezentuję. Jak zawsze bardzo dziękuję wam za poświęconą uwagę.